Moi drodzy, dzisiaj, gdy przeżywamy uroczystość Trzech Króli, zatrzymujemy się nad tym pięknym wydarzeniem, kiedy to już do dwuletniego mniej więcej w tym wieku był mały Pan Jezus, kiedy go tych trzech mędrców odwiedziło. Przychodzą niezwykli ludzie, ludzie, którzy szukają Boga. Najpierw szukali Go w ówczesnej nauce, dlatego obserwowali niebo, dlatego spoglądali w gwiazdy, które ich poprowadziły bliżej do Pana Boga. Bo właśnie przez obserwację zjawisk przyrodniczych doszli do tych wniosków, że król się narodził, niezwykły Pan i władca całego świata. Wyruszają w drogę kierowani tym Bożym natchnieniem. Przychodzą do Jerozolimy i tam znowu Pan Bóg ich kieruje przez dziwnego, byśmy powiedzieli, człowieka, bo przychodzą do króla Heroda, który jest królem narodu wybranego, ale jest tym, który przed Panem Bogiem nie chce się pokłonić. Jest tym, który Pana Boga się boi, chce tego małego Boga zniszczyć. I przychodzą do niego, a to jest człowiek, który ma w swoim otoczeniu ludzi doskonale znających Pismo Święte. I właśnie ci ludzie kierują dalej mędrców do Betlejem, do tego niewielkiego miasta w okolicach Jerozolimy, bo tam miał się narodzić obiecany Mesjasz. I kierowani Słowem Bożym przychodzą mędrcy do świętej rodziny i spotykają Maryję, Józefa i małego Jezusa. Jezus, który w tym czasie miał już około 2 lat. I tam wyznają swoją wiarę. Spotykając Boga w swoim życiu, wyznają wiarę w to, że On jest ich prawdziwym królem, Bogiem i Panem. I zostawiają niezwykłe dary, niezwykłe prezenty dla tego małego dzieciątka. Dzisiejsze to wydarzenie jest z jednej strony dla nas pięknym przykładem drogi poszukiwania Pana Boga, ale jest też dla nas pięknym świadectwem tego, że Pan Bóg do siebie chce przyprowadzić wszystkich ludzi. Bo przecież jak to święto nazywamy świętem czy uroczystością objawienia Pańskiego, Bóg, który pragnie się objawić człowiekowi. I nie tylko nam, którzy wzrastamy przecież w wierze chrześcijańskiej, wzrastamy znając Jezusa. Bóg jest tym, który pragnie objawić się wszystkim ludziom. I widzimy tę drogę mędrców, którzy odkrywają Pana Boga powoli, po kawałeczku. Najpierw przez naukę, później przez Słowo Boże, aż wreszcie przez spotkanie. Ale widzimy też, że tych trzech mędrców zostawia Panu Jezusowi niezwykłe, ale bardzo wymowne prezenty. To są dary, które bardzo mocno mówią o tym, kim jest Jezus.
I a propos właśnie tych trzech darów, trzech prezentów, zobaczcie i też tego, że Pan Jezus jest wtedy malutkim dzieckiem, bo ma raptem 2 latka. Teraz, kiedy chodzimy po kolędzie i was odwiedzamy w mieszkaniach, zostawiając Boże błogosławieństwo, modląc się z wami, ale też mając okazję porozmawiać z wami, no to też spotykamy rodziny z małymi dziećmi. I wy, którzy jesteście już starsi i macie dzieci dorosłe, przypomnijcie sobie ten moment, kiedy dzieci były małe. Jak to człowiek patrzył na takiego malutkiego syna czy córkę i zastanawiał się, kim to dziecko będzie w przyszłości. Może i teraz jesteście w takim wieku, gdzie rzeczywiście macie takie małe dzieci i też tak człowiek patrzy i zastanawia się w takiej codzienności, niejednokrotnie zatrzymując się przy tym małym człowieku, na kogo on wyrośnie, kim będzie w przyszłości, jaki zawód będzie miał w przyszłości, jak ułoży się jego czy jej życie. Różne są metody na przewidzenie tej przyszłości życia małego człowieka. Ale dzisiaj też w kontekście nawet i tej historii, zobaczcie, mędrcy ze wschodu to są ludzie, którzy przychodzą do Pana Jezusa i wiadomo, że jest jeszcze wtedy małym dzieckiem. Jeszcze nie uczynił żadnego cudu, jeszcze nie zaczął nauczać, jeszcze nie oddał swojego życia za ludzi. Ale popatrzcie te prezenty, które zostawiają Panu Jezusowi. Ze swoich skarbów wyciągnęli złoto, kadzidło i mirrę. To jest zapowiedź też tego, kim Jezus będzie. Złoto dane w prezencie, oczywiście my też dzisiaj byśmy się ucieszyli, jakby nam ktoś złoto dał, nie? Bo to na pewno. Ale złoto dane w prezencie Panu Jezusowi o czym świadczy? Świadczy o tym, że ci ludzie potrafią w Chrystusie rozpoznać nowonarodzonego króla. Dlatego przychodzą do Jerozolimy. Dlatego Herod boi się Pana Jezusa, bo Herod boi się o swoją władzę. Złoto symbolizuje królewską godność Pana Jezusa, że Jezus jest prawdziwym królem. Czasami na rekolekcjach dzieci pytam się, kto to taki jest król, bo mam tam różne historyjki i opowiadania o różnych królach, o różnych władcach. I w zasadzie za każdym razem, kiedy zadaję dzieciom to pytanie, to dzieci odpowiadają w prosty i mądry sposób. Król to jest ten, który rządzi. I myślę, że tutaj zatrzymując się nad tym darem, warto, żebyśmy sobie zadali pytanie, czy rzeczywiście Jezus jest królem mojego życia? Czy rzeczywiście jest tym, według którego nakazów ja postępuję? Bo może być w naszym życiu różnie, trochę też jak w tym żarcie, jak dzieci zapytano, kto jest głową domu i dzieci chórem odpowiadają tatuś, a kto w domu rządzi? Mamusia, nie? I tak może być w naszym życiu, że z jednej strony jesteśmy tymi, którzy jesteśmy chrześcijanami. Tak, wyznajemy, Panie Jezu, Ty jesteś moim królem, jesteś moim Panem, ale czy rzeczywiście to wszystko, co ja robię, jest zgodne z Twoją wolą?
Czy wszystko to czy wszystkie te zasady, pomysły, myśli, słowa, to wszystko, co w mojej codzienności jest, czy jest zgodne z Twoją wolą? Czy to jest rzeczywiście Twoje królowanie w moim życiu? Drugi dar, który przynoszą mędrcy, to przynoszą kadzidło. I już wtedy kadzidło było oczywiście używane do celów religijnych. Dla Żydów kadzidło ma bardzo ważny wymiar, bo oczywiście w świątyni też było okadzenie, ale było to symbolem niezwykłego doświadczenia Izraelitów, doświadczenia, kiedy to Pan Bóg prowadził cały naród wybrany z Egiptu do ziemi obiecanej i objawiał się Izraelitom w obłoku. Obłok, który był widocznym znakiem Bożej obecności. Ale też i dym kadzideł w Piśmie Świętym, szczególnie w Apokalipsie, mamy go jako symbol modlitw świętych, które wznoszą się przed tron Boży. I zobaczcie, dzisiaj też będziecie mogli zabrać ze sobą do domu trochę kadzidła, żeby ten dom, każdy dom wasz wypełnił się nie tyle dymem, ale zapachem. Zapachem kadzidła, zapachem Bożej obecności. To jest ciekawe, że na Madagaskarze, tam gdzie nasi współbracia posługują, to określenie Pana Boga w języku malgaskim to jest ten, który pachnie. Na podstawie tego też kardynał Krajewski, kiedy tytułował swoją książkę z rozważaniami, to zatytułował ją Zapach Boga. I zwróćmy uwagę, że kiedy kadzidło rozpalamy, kiedy ono wypełnia tym swoim zapachem całe nasze mieszkania, to po jakimś czasie, oczywiście mieszkanie trzeba wywietrzyć, żeby tego dymu za dużo nie było, ale zapach pozostaje. I można teraz w tym momencie zapytać się: Panie Boże, a czym pachnie moje życie? Czym pachnie moja codzienność? Czym pachnie mój dom? Czy ludzie, którzy do mnie przychodzą do domu, czy ludzie, którzy ze mną się spotykają, mogą wyczuć Twoją obecność, mogą poczuć Twoją miłość? Czym pachnie moje życie? Czy rzeczywiście ja, idąc, Panie Jezu, za Tobą, jestem człowiekiem, który Tobą pachnie? Gdzie ludzie, spotykając się ze mną, mogą wyczuć, że ja jestem blisko Ciebie, że ja jestem Twoim przyjacielem. Czym pachnie moje życie? I dzisiaj też niech ten dym kadzidła oczywiście niech wypełni nasze domy, niech zostanie, ale też, żeby nasze życie, nie tylko dzisiaj, ale całe nasze życie, żeby pachniało Panem Bogiem.
I ostatni dar i prezent i proroctwo, jakie zostawiają mędrcy, to jest mirra. Mirra, czyli taka żywica, która była wykorzystywana do różnych celów. Z jednej strony była wykorzystywana do balsamowania zwłok i jest też zapowiedzią śmierci Pana Jezusa, to, że Pan Jezus zostanie złożony do grobu, że odda swoje życie za nas. Ale mirra miała też właściwości przeciwbólowe. I ciekawostką taką jest, że mirrę dosypywano do octu winnego podawanego skazańcom w czasie męki, żeby ich znieczulić. I przypomnijmy sobie, że Jezus, kiedy umiera na krzyżu, to zostaje mu podane na trzcinie gąbka, która jest nasączona właśnie tym octem winnym zmieszanym z mirrą. I kiedy mędrcy zostawiają ten niezwykły dar Panu Jezusowi, czyli mirrę, jest to prorocza zapowiedź męczeńskiej śmierci Pana Jezusa. Ale pamiętajmy, dlaczego Chrystus poniósł śmierć męczeńską. Bo oddał swoje życie za mnie i za ciebie. Jezus jest Panem, Bogiem, Królem, który staje się pośród nas obecny po to, by i za mnie, i za ciebie oddać swoje życie, by za mnie i za ciebie się poświęcić. I myślę, że przy tym darze, zatrzymując się, warto zapytać się, dla kogo ja poświęcam moje życie? Czy ja w ogóle moje życie dla kogoś oddaję? Bo my życie tak czy siak codziennie tracimy, przeżywamy je. Te dni już nie wrócą, które nam minęły. Ale czy ja rzeczywiście moje życie oddaję dla Pana Boga, oddaję dla drugiego człowieka? Czy moje życie staje się tak pewnego rodzaju codzienną ofiarą dla drugiego człowieka? Czy moje życie staje się darem dla innych ludzi? Kiedy zatrzymujemy się dzisiaj przy tych trzech niezwykłych darach od mędrców ze wschodu, przy złocie, przy kadzidle i przy mirrze, myślę, że warto zadać sobie pytanie. Właśnie te trzy pytania, które wiążą się z tymi darami. Czy rzeczywiście, Panie Jezu, to Ty rządzisz w moim życiu? Czy to jest Ty jesteś moim królem? Czy moje życie Tobą pachnie? I czy rzeczywiście moje życie staje się darem, ofiarą dla innych ludzi? I dzisiaj, kiedy przychodzimy, tak jak trzej królowie, trzej mędrcy do Pana Jezusa, prośmy to małe dzieciątko, abyśmy rzeczywiście, tak jak ci trzej królowie byli ludźmi, którzy potrafią się Panu Jezusowi pokłonić. Byśmy byli tymi ludźmi, którzy nie tylko wyznają Chrystusa jako króla, ale rzeczywiście według praw tego królestwa żyją. Aby ludzie, spotykając się z nami, mogli wyczuć Pana Boga, wyczuć Jego bliskość, Jego obecność i miłość. I abyśmy się stawali najpiękniejszym darem dla Boga i innych. Amen.